Cześć, z tej strony Diler i witam cię w kolejnym odcinku z Minecraft jeden siedemnaście na naszym kanale. Pamiętaj, że filmy pojawiają się dosłownie codziennie na tym kanale o dziewiątej trzydzieści. Subskrybuj, żeby nie przegapić żadnego. Tutaj jest trójka najnowszych widzów i ten guzik, który znajduje się właśnie pode mną, czerwony przycisk, powinien być szary. Jeżeli tak zrobisz, to wtedy będziesz widzem. Więc e, witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. Ja na sobie, jak zawsze, mam koszuleczkę z Monaliskiem, właściwie to bluzę. Jeżeli chcesz kupić taką bluzę, bądź koszulkę lub case z Monaliskiem, to zapraszam do linku w opisie, tam znajdziesz sklep. E, no i jeszcze przed świętami to jest ostatnia chwila naprawdę, żeby kupić te rzeczy. Więc zapraszam do linku w opisie, wpadajcie do sklepu, kupujcie koszulki, a ja, słuchajcie, powiem wam, co robimy w dzisiejszym odcinku, bo robimy sporo rzeczy. Będę sugerować się waszymi pomysłami, ponieważ bardzo dużo osób napisało mi: dealer, Monalisek potrzebuje przecież mieć kurczaki. Więc zrobimy, słuchajcie, prywatną farmę kurczaków dla Monaliska. Mam przygotowane jajka, z których mam nadzieję, że wypadną choćby dwa kurczaki. E, I będę chciał zrobić specjalną, nietypową farmę e, kurczaków. E, taką, żeby zawsze Monalisek miał e, ze swojego wybiegu dostęp do świeżych kurczaczków. Tak, brzmi to brutalnie, ale rzeczywiście liski uwielbiają jeść kurczaki, więc będziemy musieli zapewnić Monaliskowi to, co najbardziej jest mu potrzebne do rozwoju. Oprócz tego będę chciał się zająć naszymi kotami, zrobić kilka mniejszych rzeczy. Rozmnożymy w takim razie kotka, zobaczymy, jaki wyjdzie z niego kolor e, i będę was prawdopodobnie pytać o imię, więc e, jak już zobaczysz kotka, dowiesz się, jakiego będzie koloru, e, to napisz w komentarzu swój własny pomysł na imię dla naszego kotka. Jeden kotek ma na imię Katan, drugi ma na imię Dragon, a trzeci, no właśnie, jak się ma nazywać trzeci kotek, więc e, to jest pytanie do ciebie, e, ja czytam komentarze i właśnie także z komentarzy wybrałem, słuchajcie, e, to, jakiego koloru będzie ten shulker box. Słuchajcie, bardzo fajny pomysł dostałem od wielu osób, między innymi od Szatanek Ety, który napisał: Dilerek, zobaczyłem, że masz pomarańczowy shulker box. Taki kolor ma Monalisek, więc zrób biały, bo chcesz mieć białego liska. I tak, faktycznie, będziemy niedługo, słuchajcie, wyruszać na wyprawę w poszukiwaniu e, białego liska oraz sypkiego śniegu, bo w sumie i to, i to znajdziemy na najprawdopodobniej jednym biomie, więc jeżeli chcesz zobaczyć naszą wyprawę, to e, obserwuj na Twitchu, masz linek w opisie, tam streamuję bardzo często i tam będzie również wyprawa, którą wcześniej spokojnie zapowiem na YouTubie, więc nie martw się. Po prostu subskrybuj ten kanał i będzie git, e, na pewno. Więc e, słuchajcie, pofarbujmy sobie już w e, barwy białe naszego shulker boxa. Czy ja właściwie mam gdziekolwiek biały barwnik? Okej, mamy kość, a z kości możemy zrobić biały barwnik. Więc przefarbujmy shulker boxa na kolor biały i faktycznie ma on barwę taką, jaką będzie mieć w przyszłości nasz lisek, którego niedługo, mam nadzieję, że znajdziemy. Więc mamy e, monaliskowy shulker box i e, no właśnie, nie wiem sobie, jak nazwiemy naszego nowego białego liska. To jest dobre pytanie. Fajnie, gdyby to się ładnie komponowało z Monaliskiem, ale W sumie też liczę na waszą kreatywność, więc piszcie propozycje, jak może nazywać się nasz drugi lisek. Jeszcze to jest czas, bo zanim my tego liska znajdziemy, to pewnie troszeczkę czasu minie. E, a tak w ogóle to nasza miedź, którą cały czas tu bacznie obserwuję, już cała się tutaj utlenia. E, jest tutaj już kilka utlenionych w pełni bloków miedzi, co wygląda według mnie mega kozacko. Nie można czekać, kiedy wszystkie się utlenią w pełni. Tak samo bloczek przy wejściu już też się zaczął utleniać, niedługo będzie zupełnie cały zielony. Jak ktoś nie wie, o co chodzi, to miedź, nowy blok w Minecraft jeden siedemnaście zmienia swoją barwę. Z czasem, słuchajcie, utlenia się i zmienia się w zielony pełni w blok. E, między innymi tam, tam jest wszędzie w sumie, bo mega mi się ona podoba, więc ją dałem w każde właściwe miejsce, gdzie mogłem wcisnąć. Więc zanim spróbujemy rozmnożyć nasze kotki, e, będę chciał zrobić właśnie farmę kurczaków. E, kurczakensów. Słyszałem, jak ktoś coś pije. E, czyżby tu był... A nie, to po prostu tamten osadnik. Myślałem, że przyszedł znowu handlarz i ma coś do nas do sprzedania, ale nie. Chyba żadnego handlarza nie ma, ale może są kotki, słuchajcie. Dawno mnie nie było na farmie przy wiatraku. O mój Boże, ale oni rozwalają tą ziemię. Oni... Słuchajcie, ci wszyscy osadnicy są takie ciamajdy. Oni wszędzie porozwalali całe pole. Ja to będę musiał przeprojektować, zrobić od nowa. E, tym razem z myślą, że ci wszyscy osadnicy, jak mówię, są straszne fajtłapy i rozwalają każde pole, więc będzie trzeba zrobić wszędzie półpłytki, żeby oni byli, słuchajcie, nieszkodliwi dla tych wszystkich pól, bo to wszystko zostało rozwalone. No hańba, hańba, słuchajcie. No i nie ma niestety żadnych nowych kotków cały czas, więc e, spoko, nie ma tragedii i tak będziemy mieli dzisiaj trzeciego kotka, a gdybyśmy mieli nagle kolejne dwa kotki, to by było trochę za dużo i bym nie nadążył z nazywaniem tych kotów, więc może nawet lepiej. Okej, ja jeszcze troszkę więcej zrobimy tych płotków, osiemnaście powinno starczyć. E, no i muszę przemyśleć, jak właściwie będę chciał e, zrobić farmę kurczaków, bo zależy mi na tym, żeby te kurczaczki mogły się rozwijać w nieskończoność. Żeby było ich kilka, ale żeby wypuszczały one jajka dla Monaliska. Tak, żeby Monalisek nie zjadł wszystkich kurczaków, jakie tu będą, ale też, żeby cały czas rodziły się nowe kurczaczki i Monalisek miał jakieś jedzonko. To brzmi wszystko strasznie, ale tak, taka jest natura, słuchajcie. Wcinają kurczaki lisy, no wcinają. Więc zróbmy więcej może miejsca, w takim razie w sam raz dla farmy, na farmę. Myślę, że też nie musimy przesadzać jakoś, spokojnie z tym. E, I zastanówmy się, jak to będzie wyglądało. Czy kurczaki mogą mm, się rozmnażać i żyć w wodzie? W sumie nie wiem, ale myślę, że właśnie ten mechanizm będzie trzeba wykorzystać, bo z tego, co mi się wydaje, kurczaki mogą żyć w wodzie, to brzmi bardzo dziwnie, ale tak mm, mi się wydaje. I z kolei wtedy, kiedy one będą składać jaja w wodzie, to te jaja będą spadać i kurczaki będą pod spodem. Tak mi się wydaje, że to działa, ale czy tak jest? Słuchajcie, trzeba sprawdzić. Muszę uważać tylko na to, żeby dobrze zabezpieczyć farmę kurczaków. Wiecie czemu? <laughs> <laughs> Ponieważ e, oprócz Mona Liska jest drugi lisek także w naszej krainie. Nazywa się Lisek Chytrusek. I ten Lisek Chytrusek z pewnością chętnie spróbuje tych kurczaków, które są dla Mona Liska i on by zjadł pewnie wszystkie kurczaki, nie tylko te, które się wyklują, wiecie, na dole e, dla Liska, e, ale, ale po prostu wszystkie. Więc e, ja, słuchajcie, będę to wszystko bardzo, bardzo ostrożnie e, ogrodzić z każdej strony możliwej, no bo jak mówię, kto wie, co ten lisek chytrusek będzie chciał zrobić. Więc ja tutaj, słuchajcie, pozbieram trochę ziemi, tak żeby nikt tutaj, o właśnie tak nie wskoczył, jak ja teraz. Chyba liseki nie są aż tak skoczne jak ja, więc raczej mu się nie uda to samo zrobić. Um, a my tutaj musimy wszędzie, myślę, że poustawiać jednak ziemię. E, póki co, bo jak mówię, to jest na razie taki, wiecie, szkic, my to zrobimy, a potem dopiero jak zrobimy, żeby było ładne i piękne i w ogóle udekorowane. Dobra, zobaczmy, czy nam właściwie uda się wykluć kurczaki dwa. O nie, o nie, o nie! Tak coś czułem. Kurczaki są, słuchajcie, niemożliwe. Czter- ile miałem jajek? czternaście? czternaście jajek i wypadło zero. Okrągłe zero kurczaków. I jeszcze robi się noc. Dobra, słuchajcie, lecimy spać. Na szczęście mając e, tyle fajerwerek i elytrę, znalezienie kurczaków to nie jest dużo czasu, więc słuchajcie, zdobędziemy te jajeczka, nie martwcie się, w chwilę. O właśnie, o tym mówię. Mamy już jedno jajo, proszę bardzo, i drugie jajo. I, <laughs> i gdzie jest więcej jaj? Przepraszam bardzo. O, tutaj jest kolejny pewnie. I trzecie jajo. No właśnie, więc w ten sposób zbierzemy, słuchajcie, trochę jajeczek i będzie dobrze. Co prawda mógłbym przyprowadzić te kurczaki na linkach, ale coś czuję, że to mogłoby wyjść... Hmm, nie, nie najszybciej. To jest, myślę, że dużo, duża misja po prostu, okej? Okej, spróbujmy więc pięć jaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Woo! I mamy dwa kurczaki. Elegancko, moi mili. Więc te dwa kurczaki tutaj zamieszkają. To jest Freddy Ted. <laughs> Nie wiem, nie wiem, Freddy Ted? Co ja powiedziałem? W sumie brzmi jak nazwa dla kurczaków, więc może to nie jest taki zły pomysł. Poczekajmy, aż oni tutaj, słuchajcie, urosną. Być może jesteśmy w stanie rozwinąć kurczaki szybciej, jeżeli wci- wciskamy im po prostu nasion. Z niektórymi tak jest, z tego co wiem, zwierzątkami, że jak daje im się mm, po prostu pożywienie, jak są mali, to trochę szybciej urosną, więc nie wiem, czy tak jest z kurczakami również, ale myślę, że możemy spróbować. Nie zaszkodzi, jakby hej, to będzie tylko kilka nasionek, nic się nie stanie, a może po prostu szybciej nam się wyklują te... Ja słyszę tego liska. To, to jest Monalisek czy jakiś inny lisek? Oj, to chyba Monalisek. Okej, dobra. A, bo on poczuł te kurczaki. A, wszystko jasne. Wszystko jasne. Dobra, rzeczywiście to był dobry pomysł. E, <laughs> sprawdziliśmy mu ten prezent. Dobra, wy kurczaczki już zjadłyście bardzo dużo nasionek, więc możemy w międzyczasie zająć się kotkami. Dzień dobry, kotissimo. Więc Dragon i Katan. Ciekawy, jaki wyjdzie kolor kotka. Cześć, Cyryl, tak w ogóle swoją drogą. E, Okej, chodźcie kotki, chodźcie kotki. Nie rozmnażałem jeszcze kotków w Minecrafcie nigdy chyba, więc e, mam nadzieję, że mi się uda. Będzie trzeba e, dać im rybki. Okej, więc dajmy jedną rybkę, dajmy drugą rybkę.
I patrzmy, czy, czy miłość rośnie wokół was? Um, póki co średnio. O, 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 okej, coś się dzieje. Coś się dzieje, moi drodzy, ja odejdę może kilka kroków. Wezmę lunetę i patrzmy, czy się narodzi mały kotek. Czy, czy tu już jest mały kotek? Chyba nie. Bardzo się rozmruczały, słuchajcie. Dają na całego. E, ale czy przestały, okej, ale nie wyszło coś, ale dobra, jeszcze macie jedną rybkę. No, no, no. Próbujcie dalej. Próbujcie dalej. Chcę małego kotka. Jestem naprawdę ciekaw, co wyjdzie z tych dwóch kotków, bo one są zupełnie inne. Dobra, dałem im jeszcze łososie, ale widzę, że łososie nie sprawią, że koty będą w sosie i nadal nie robią mi dzidziusia. E, ale hej, hej, no weźcie. Okej, one wcinają bardzo dużo tych rybek, ale nadal, nadal nie... O, o, o! Czyżby? Czyżby miało powstać nowe życie w naszym domu? Nie. One, słuchajcie, ewidentnie nie chcą, nie chcą robić kotków. Aż przyniosłem zbroję, bo uparły się, słuchajcie, być tutaj te koty. Nie, nie, nie wiem, o co chodzi, naprawdę. Nawet nie chodzą już za mną, po prostu siedzą w tym miejscu. E, Okej, a to sprawdźmy choćby, czy da się farbować obroże kotków? Bo w sumie tego nie wiem, bo da się robić piesków, to każdy wie. Tak, da się. O, okej. Tego nie wiedziałem. Ale przynajmniej się czegoś dowiedzieliśmy nowego, przynajmniej ja się dowiedziałem, bo te kotki to, kurczę... No, widzę też to, że kotki nie są nie jest łatwo rozmnożyć, okej? Koty do rozmnażania potrzebują surowego łososia lub surowego dorsza. No to tak robię. Kocięta przyjmują kolor sierści innego z rodziców. Zdarza się, że koty rozmnażają się nawet jeśli nie zostały nakarmione rybą. No wiecie co? Nawet jak was nie nakarmię, to wy się możecie rozmnażać. Ja już tyle ryb na was zużyłem, a wy nic. Dobra, być może musimy odczekać pięć minut, słuchajcie, żeby te koty odpoczęły chwilę, bo może nam to po prostu się nie udało. A ja teraz za dużo razy próbowałem, więc na razie odczekamy chwilkę, okej, żeby te kotki sobie, nie wiem, odpoczęły, czy cokolwiek, one muszą tam robić. Czy one będą się teraz ze mną teleportować? Okej, nie, kotki są zagadkowe. Raz się teleportują, raz nie. Nie mam pojęcia, o co z nimi chodzi. Ale dobra, zobaczmy, co z kurczakami. Siemaneczko kurczaki, Freddy, Ted, czy jakkolwiek się nazywacie. O, jednak chodzisz za mną, Dragon, co? Jednak chodzisz. No dobra, to możesz chodzić, ale na przykład Katan nie. Katan olał temat. Katan siedzi w domu, mimo że stał. A nie, jednak nie, jednak nie olał tematu, po prostu miał lekkie opóźnienie. No dobra. Spoko, kotki, jeszcze was spróbujemy rozmnożyć zaraz. Póki co jednak kombinuję tu z kurczakami. Słuchajcie, ustawimy im wodę i zobaczymy, czy będą spadać. Więc skoczmy po wiaderka z wodą i spróbujmy zobaczyć, czy kurczaki potrafią pływać. Czy się unoszą? Chyba się unoszą, a właśnie jaja spadają. Tak przynajmniej mi się wydaje. Może się mylę. A wy kotki idziecie za mną? Ciężko stwierdzić. Uuu, powoli się ściemnia. To jeszcze spróbujmy zrobić choćby ten basenik dla kurczaków w tym momencie, e, póki jeszcze jest dzień. Więc weźmy sobie drugie wiaderko z wodą i będziemy mogli zrobić to cacy tutaj już na górze. Oj, będzie trzeba to oświetlić, bo te kurczaki mają tu mega ciemno. Dobra, więc robimy dziurkę raz. Okej, kurczaki pływają. Przynajmniej tyle, wiem. No, na bank pływają, bardzo dobrze. Kurczaki, to słuchajcie, znane pływaki. <laughs> Co?
To nie jest po polsku, e, ale okej. E, mamy więc zrobiony dla nich basenik, w którym się unoszą e, i jaja, z tego co mi się wydaje, powinny spadać w dół. Będę potrzebować w takim razie na pewno do tego również tabliczek, tak żeby ta woda nie spadała i muszę jakoś zabezpieczyć te kurczaki, bo jednak Monalisek będzie w stanie pewnie przyjść i je kurczę zjeść, w sensie wskoczyć w tą wodę i przepłynąć, bo Monalisek też pewnie umie pływać, więc e, muszę się upewnić, żeby nie było sytuacji, gdzie Monalisek po prostu dorwie wszystkie kurczaki. Będzie wielka rzeź. Fred i Ted muszą żyć. Dobra, zróbmy kilka tabliczek, a właściwie to sześć i w sumie to jest dosłownie taka ilość, jakiej potrzebuję, więc elegancko. I poustawiajmy je tak, żeby kurczaczki, o, proszę bardzo, zostały na górze. Okej, jakoś to działa, jeszcze będzie trzeba zrobić kolejne tabliczki, ale chwilowo nie mam więcej drewna, więc zaraz to zrobimy. E, I w sumie jednak, kurczę, lisek nie będzie w stanie raczej wskoczyć do tych kurczaków. A na przykład ja jestem. Okej, gdzie jest drugi? Oj, tu jest drugi kurczak. E, czasami one, jak widzicie, nie chodzą, nie pływają, ale potem wracają i mam nadzieję, że jaja też będą znosić tutaj. Więc to właściwie możemy stwierdzić, że działa. E, spróbujmy rozmnożyć te kurczaczki, tylko będę potrzebować do tego nasionek. Za chwilę tak samo rozmnożymy e, nasze piękne kotki i e, jak mówię, jestem ciekaw, jakie wymyślicie imię dla tego kotka, który nam się urodzi. Mam nadzieję, że się urodzi, bo kurczę, z tym to jednak nie wiadomo, to nie jest takie oczywiste, jak widać. Okej, siema kurczaki. Jeden, drugi, Freddy, Ted, macie pierwszego dzidzia. E, i składajcie jaja powoli, mordki, bo przyda się, przyda się, przyda się jak najwięcej jaj. Tak samo jak się przyda drewno na więcej płotków, bo trzeba będzie w końcu oddzielić. O, tu jest lisek chytrusek, widzicie? To jest ten drań, on tu mi podrywa Monaliska. Co ty robisz, lisku chytrusku? Idź sobie. On zje kurczaki, słuchajcie, ja wam mówię, on tylko czeka na okazję, żeby zjeść Freda i Teda. On nie jest taki grzeczny jak Monalisek. No dobra, mamy więc jedno drzewo i to nam tyle starczy. Wracamy. Ej, elegancko, jak dobrze mieć elytrę. Co prawda zaczynam się naniszczyć, będę musiał troszeczkę podekspić. Już odgrodziłem, słuchajcie, część miejsca yy, po, przeznaczoną na przyszłą ekspiarkę, bo mamy przecież, nie wiem czy pamiętacie, pod naszym domem mob spawner. Spawner mobków, e, bodajże pająków i właśnie ten spawner będzie trzeba zmienić w ekspiarkę. To jest mój plan e, i też na którymś z live'ów, pamiętaj, link w opisie do Twitcha, e, zrobimy to. I wtedy już nareszcie będę mieć, który level zechcę, nie będę musiał się o nic martwić, bo obecnie to jest mój główny problem w Minecrafcie. I spoko, mamy to. Pytanie tylko właśnie z tymi jajami, bo chwila, przecież itemki się przecież unoszą na wodzie. Większość itemków chyba się... Nie, jednak spada. A, no to wygląda na to, że rzeczywiście te kurczaki, jak znoszą jaja, to ich ja- po prostu dzidziusie będą rodzić się na dole i będą przeznaczone dla tego strasznego Monaliska, jak widzicie, który już Już się nie może doczekać. Już czeka na te kurczaki, o Jezu. <laughs> Okej, ja się w sumie nie dziwię. Zrobię mu więc w takim razie taki wybieg oto. Jeszcze tych kurczaków nie otworzymy, bo wszystko nie wiem, czy do końca w stu procentach działa. A teraz zrobimy drugie podejście, póki jeszcze te kurczaki nie złożyły jaj. Rozmnożenia kotków, więc kotki... Hej, jest Dragon, a gdzie jest Katan? Tego kurczę to nie wiem. Okej, to się powinno udać, więc spróbujmy znowu w innym miejscu, to jest pechowe miejsce, kotki, okej? To jest bardzo pechowe miejsce. Tamto miejsce, fe, fe, chodźmy na dół, chodźmy do... Kotki, chodźcie do mojej piwnicy. Gdzie, gdzie są kotki? E, ko- kotki? One olewają temat, słuchajcie. One chcą się rozmnażać w tamtym miejscu. Nie wiem, o co im chodzi, naprawdę. Przecież tutaj ewidentnie wam nie wyszło. Tutaj jest jakieś pechowe miejsce, jest pechowa kratka, z której bardzo chcemy iść. Możemy, możemy iść? Chyba że się rozmnożymy na dworze, no nie wiem, możemy iść na dwór, no chodźcie. W takim razie na dwór. Nie ufam tamtemu miejscu, okej? Nie wiem tego wytłumaczyć. Oskarżam je o to, że obwiniam tamto miejsce o to, że się nie narodziły nam kotki. A już tyle ryb poszło, naprawdę. Czemu one za nic w świecie nie chcą się ruszyć? Hej! Idziemy, idziemy. No wow, i wraca tam, i wraca tam. Co jest z nimi? Nie teleportują się, bardzo niegrzeczne koty, słuchajcie, bardzo niegrzeczne koty. Dobra, przelecę się naprawdę kawałeczek stąd. One muszą się przeteleportować za mną przecież. Hej, Dragon, chodź. Ko- Katan, gdzie jesteście? Nie wierzę, totalnie olały temat. Siedzą w tamtym kącie w domu i nie wahają się nawet, żeby teleportować się. No nieładnie. Koty dobre, powinny się teleportować. Mam nadzieję, że wasze dziecko będzie, będzie grzeczniejsze i nie będzie siedzieć w tym kącie jednym, co się nie da rozmnażać was. Nie sądziłem, że w Minecrafcie koty są uparte jak w prawdziwym życiu. Okej, słuchajcie, Dragona uda nam się przesunąć. Jeżeli go wypchniemy poza drzwi, to on sam z siebie nie wróci w ten dziwny kąt. Więc okej, tego nie do kopalni, bo to się może źle skończyć. O właśnie, w ten sposób. Dobra, Dragon jest już za drzwiami. Teraz ty, Katan, idziemy, idziemy. Muszę rozwalić, słuchajcie, ścianę, żeby go wypchnąć stąd. Normalnie nie wierzę w to, co się dzieje. Pyk, pyk. Okej, idziemy, Katan. Wychodzimy z domku, dobra? Wychodzimy z domku, bo tutaj to jest pechowy kąt. Tu jest pechowy kąt i wy macie jakiś problem z tym miejscem. Na pewno ja mam, więc okej, wyprowadzimy was. Dobrze, dobrze, super. I teraz spróbujemy was rozmnożyć, więc wstajemy i doruszajemy. O, proszę bardzo. Czy to się uda? Czy... To się uda! Mówiłem! To jest ta wina tego miejsca. Mamy, słuchajcie, Katana Junior. E, jak go nazywamy? Więc piszcie komentarze, jak nazywamy tego małego słodziaka. Czy ja go muszę oswoić? On jaki on jest słodki, jaki jest mały. O, dałem mu rybkę i on wtedy będzie rósł szybciej. Super, więc ty, kotku, sobie, Katanku Junior, póki tak się nazywamy, rośnij. Jesteś cudowny. Ej, serio, małe kotki w Minecraft są mega słodkie. Wow, musimy patrzeć na niego pod lupą, żeby cokolwiek zobaczyć.
Nie no, jakby mega, mega fajnie wygląda, mega chudziutki, malutki, um, więc szybko, póki nie ma nocy jeszcze, zróbmy koniecznie e, jakieś brameczki, co prawda mam za mało drewna, więc musimy, słuchajcie, zebrać więcej patyków i zróbmy furtki, spoko, dobra, dwie w sumie starczą i oj, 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 robi się ciemno, ale to bardzo dobrze. Spędzimy noc, kotki nam urosną, kurki nam urosną, wszystko będzie dobrze. Z każdej strony furteczka musi być, bo to jest tylko, wiecie, przejście dla Monaliska, znaczy tutaj dla Monaliska, a tutaj dla nas. E, no i tu możemy... O, tak, widzicie, jajka spadają! A jeżeli jajka spadają, to oznacza, że kurki e, będą się rodzić również na dole, więc bardzo, bardzo dobrze. Zróbmy Monaliskowi... Wow, wow, Katan, przetransportowałeś tutaj, dobrze, kurczę, dobrze, że liski nie jedzą jakby kotów. Dobra, zróbmy przejście dla Monaliska, możemy go odpiąć w takim razie, hej, nie sięgam, o, dajmy tylko silk toucha. Dobra, zrobię to tak, naprawdę, kombinuję jak mogę. Nie, nie sięgam, okej. Nie mogę tego odpiąć. Czemu go nie mogę odpiąć? Nadal nie sięgam po prostu, dobra, o. Okej, więc Monalisku jesteś już uwolniony, ludzie bardzo płakali, że jest ci źle pod, e, pod tą straszną smyczą, więc już jest dobrze, już jest pięknie. E, widzę, że kotki też tutaj chciały przeprowadzić i od teraz, słuchajcie, Monalisek będzie mieć kurczaczki. Słuchajcie, wypadałoby to jeszcze jakoś lekko udekorować, bo nie jest to najpiękniejsza konstrukcja, jaką zrobiliśmy w tej serii, a myślę, że Monalisek zasługuje na to, żeby mieć przyjemnie w swojej okolicy. Skoro ma taki fajny pomnik, to myślę, że powinien też mieć fajnie zrobiony, ładny wybieg. O, Katan się położył i Dragon, super. Więc y, możecie już siedzieć, kotki, już się nie musi teleportować. E, nie mam pojęcia, gdzie jest y, sen seniorowy y, Katan. Tutaj jest Katan Junior. Jezu, myślałem, że się pali, to jest tylko pochodnia. O mój Boże, nie przerażaj mnie, okej? E, I będziemy potrzebować takie rzeczy właśnie mniej więcej z jakich robiliśmy mm, ścieżkę. Tak mi się wydaje. Twarda ziemia, żwirek, łopata nam się przyda do robienia ścieżki. No i na pewno zasadzimy jeszcze słodkie jagódki, tak żeby lisek miał trochę jeszcze mm, też także, wiecie, roślinnego pożywienia. Królicza skóra, skąd się wzięła nagle królicza skóra w moim ekwipunku? To dopiero dziwne. Dobra, rozmnóżmy kurczaczki kolejny raz, żeby więcej wypadało tych jajeczek. E, I czy jajeczko zniknęło? Czy ono... Czy, czy, czy Monalisek już zjadł? Monalisku, Monalisku, czy ty już zjadłeś kurczaka? Co się stało? Na to wygląda. Nie mam pojęcia. W sumie, kurczę, czy kurczaki wykluwają się z jajek? To, to brzmiało głupio. Czy kurczaki w Minecraft wykluwają się z jajek? W sensie z takich, co złożą? Bo w sumie teraz zorientowałem, że to nie jest w sumie takie dla mnie oczywiste. Hej, jeżeli wiesz, to mi napisz to w komentarzu, bo jeżeli nie, to po prostu zrobimy taki mechanizm, który będzie wyglądać tak, że istnieje sobie hopper, yy, do którego spadają te jajka i dispenser, który je wyrzuca i spawnuje małe kurczaczki. Jeżeli to tak No jakby da się to ominąć, no nie? Jeżeli nie wykluwają się kurczaki z jajek tak naprawdę. Ale wydaje mi się, że powinien się wykluwać. Hej, po co się one znoszą te jaja, no nie? Ustawimy tutaj kilka bloków siana, tak żeby te kurczaczki wylądowywały właśnie na sianko. To myślę, że będzie wyglądało bardzo przyjemnie. E, o nie, brakuje mi jeszcze chyba dwóch bloków dosłownie, ale spoko, jeszcze zbierzemy sobie pszenicę zaraz. Nalajcie, of course. E, I teraz, słuchajcie, wykorzystamy troszeczkę e, twardej ziemi zrobimy. O, takiej twardej ziemi. Ona według mnie bardzo fajnie wygląda zawsze w takich miejscach. Niech ona sobie tutaj będzie. Ma ona ciekawszą teksturkę troszeczkę niż zwykła ziemia, no i nie stanie się trawą, więc jest to zawsze taki elemencik fajny akcentu. Możemy tutaj poustawiać żwir, z pewnością drewno, o proszę bardzo. Od razu ciekawie się robi. Niestety nie wiem do końca co zrobić z tym, ponieważ jeżeli rozwalę te bloki e, ziemi, to wszystko to się rozwali. Cała nasza farma, e, cała nasza farma po prostu szlag trafi, no nie? A tego chyba nie chcemy, prawda? Monalisek już nie może doczekać ewidentnie tych kurczaków wszystkich. No nie dziwię się, nie dziwię się. Poróbmy tutaj może ścieżki więcej, o właśnie. Poustawiajmy więcej twardej ziemi, ona będzie też fajnie wyglądała. Możemy tu jeszcze ustawić jeden żwirek w ten sposób. Spoko. I poza tym, że brakuje nam jeszcze tutaj, wiecie, <laughs> sianka, to nasz żywik jest prawie gotowy. Ja bym jeszcze dosłownie potrzebował cobblestone'a. Zwykły, taki e, najzwyklejszy kamień. O, proszę, jeden, okej, nie, nie granit. O, taki kamień. O, elegancko. To jest też fajna zawsze dekoracja. Okej, i mamy to właściwie zrobione. Pyk. E, wszystko jest mniej więcej ułożone. Możliwe, że nawet z drugiej strony zrobimy bardzo podobnie, żeby był żwir i cobblestone, bo to wygląda całkiem nieźle, jak jest taka warstwa oddzielająca lekko. Wy, kotki, nie powinniście, to nie jest miejsce dla kotków, to, są, to, to jest miejsce na rzeź kurczaków biednych, kotki. Nie możecie dopatrzeć przecież, hej. A ta farma, o Jezu, jak ona była ładna na początku, tak robi się coraz brzydsza przez to, że ja po prostu chamsko zbieram cały czas pszenicę, a... a A ci osadnicy jej osadzają i po prostu ją dalej rozwalają, więc e, tak, tutaj robi się coraz gorzej. Będzie trzeba coś z tym zrobić. Stanowczo się zgadzam z tym. E, no ale e, to nie jest temat na dzisiejszy odcinek. Już nie ma na to czasu. Musimy, słuchajcie, zebrać jeszcze miód. No to akurat czas jest zawsze. Miodek, dobra sprawa. E, ogólnie z miodkiem e, jest już dosyć dużo tego miodku. E, bardzo dużo pisało, dealer, po prostu postaw tutaj e, zawsze odpalone e, lever, jak się mówi po polsku, dźwignię. Niestety tak nie działa, bo tu chodzi o ten właśnie switch, o to wciśnięcie, by musiał po prostu dźwignię wyłączać i włączać, wyszłoby na to samo dosłownie, więc to nie ma żadnego sensu, słuchajcie. Ale dziękuję bardzo za komentarze, wiem, że jesteście dobrze, więc e, dziękuję każdej osobie, która mi chce pomóc w tej serii, to jest naprawdę miłe. O nie, spójrzcie, Monalisek zwariował! On teraz cały czas próbuje wskoczyć do tych kurczaków. To mu się na szczęście nie powinno udać, bo to by się źle skończyło, Monalisku. Monalisku, ja wiem, że on ją wypluł. Wypluł ten dywanik. Co on ma teraz w mordce? Co ty masz w mordce, Lisku? Co jest tam dzieje? Co za dzikie tańce on wyprawia? Co się dzieje?
Co się dzieje? On ma, okej, on ma borówę w, w łapce, znaczy w mordce, okej, to przynajmniej tyle. Myślałem, że jakiegoś zjedzonego kurczaka w połowie. Okej, to się robi dziwne. Monalisek, słuchajcie, ześwirował. Już spadają kolejne jajka. On tylko czeka, aż się wyklują te kurczaczki. E, to jest wasz pomysł. <laughs> To był wasz pomysł. Nie, no bardzo fajny, tak serio. O, dziabnął! Dziabnął, widzieliście? Okej, on czasami jednak jest w stanie dziabnąć kurczaka, jak któryś lekko spadnie w dół. No dobra, może o to chodzi właśnie w końcu. Więc ja tu będę dalej rozmawiać kurczaczki. Lekko to wszystko ozdobiłem, tak żeby to było bardziej, wiecie, no takie miało sens po prostu. Przesuń się, katanku, przesuń się, okej, dziękuję. E, więc nie wygląda to tak tragicznie, poza tą ziemią, z którą nie mam żadnego pojęcia co zrobić, bo jak to rozwalę, to wszystko się zniszczy. Mogłem o tym pomyśleć wcześniej, no ale spoko, jakoś to jeszcze wykombinuję, nie martwcie się. E, więc tak to wygląda. Wybieg dla Monaliska powstał, em, na pewno trzeba go jeszcze oświetlić, bo w sumie tutaj będzie bardzo dużo zombie po nocy się krzątało, jeżeli nie zrobimy tego. Więc zróbmy to może teraz, okej. W ten oto sposób. Tutaj też możemy postawiać. Podmienimy to potem na lantarenki, bo nie chcę, żeby to były pochodnie, tylko wolę, żeby to były latarnie. I zobaczmy jeszcze... A, teraz jeszcze rzucę tu jajko, może, może Monaliskowi się urodzi akurat. Nie, jednak nie, okej. Zobaczmy, co z naszym kotkiem. Czy Katan Junior już się urósł? Nie, jeszcze nie. Jest jest bobaskiem, ale spoko, wszystko przed nami. Już pewnie na, na pewno w następnym odcinku będzie dorosły i będziemy mogli go nazwać już na samym początku odcinka. Więc napisz, jaki kolor on powinien mieć e, swojej obroży, bo póki co ma czerwoną domyślną, oraz e, jak powinniśmy go nazwać. Czekam na twoje pomysły e, i pamiętaj o tym, że koszulki, bluzy, case na telefon i plakaty z Monaliskiem znajdziesz w sklepie w linku w opisie. Zapraszam cię bardzo serdecznie w tym momencie, a masz na ekranie również e, playlistę z poprzednimi odcinkami. O, cześć, stary katanku. Więc pani sobie obejrzyj poprzednie odcinki, jeżeli jeszcze ich nie widziałeś i pamiętaj, że już jutro o dziewiątej trzydzieści słyszymy się ponownie, więc zapraszam do następnego odcinka. Cześć!